Dzień dobry, witam po przerwie wakacyjnej w filmie na kanale Toromania. Połowa filmu będzie przeznaczona na BrainBombers, a połowa na program, na grę Skyrama, w której będę odprawiał samoloty. W trakcie wakacji odkryłem kilka ciekawych rzeczy, takich jak dowolne obracanie domków. Nie wiem, czy to pokazywałem w poprzednich filmach. Mm. Obracanie domków wygląda tak zazwyczaj. Nie mamy równej powierzchni na jednym kierunku. Dzięki, te, y, dzięki dużej ilości prób odkryłem sposób. Na myszce trzeba nacisnąć prawy klawisz i wtedy obraca się jak się chce domek. Nawet jeśli mieszkańcom tego domku zakręci się w głowie. Yy. Pokażę także w dzisiejszym odcinku, jak zrobić w tym programie prosty samolot, który yy, został użyty na makiecie Board szesnaście, który jest tutaj, w tym miejscu. Zaznaczam także, że umieszczenie balonów, chociaż wygląda na proste, bo są w spisie, nie jest takie łatwe. Dlatego właśnie pokażę, jak się robi najlepsze, najlepiej balony. Jak się stawia je tam w powietrzu, ponieważ jeszcze nie umiem podnosić niczego nad makietę. Najprostszy samolot. Bierzemy tutaj zakładkę Railway Buildings i pierwsza rzecz, którą potrzebujemy, to coś takiego. To jest przystanek yy, pociąg dla pociągów, stacja. I najlepiej powiedziane, i najlepiej przystosowane do tego są Dwa proste takie małe wiadukciki i teraz bierzemy je w kółeczko i wystawiamy gdzieś tam daleko. Z odległości nikt się nie dowie, że tak modyfikujemy rzeczy. Teraz pokażę, jak się stawia balon. Po pierwsze trzeba sobie je przygotować tu, a po drugie stawia się, wystawia się podobnie jak samoloty. I gotowe. Co do, yy, co do yy, programu Rule The Rail, to w tym filmie będzie wszystko. Za to teraz yy, pokażę coś ze Skyramy. Proszę bardzo. Mamy nasze stare lotnisko. Będę odprawiał samoloty. Yy, mamy aktualnie wystawione, yy, wystawiam samoloty poza hangar. Za chwilę zacznę moją wszys-, całą resztę wszystkich samolotów, ale zanim to zrobię, muszę wysłać pierwszy do tego, drugi do tego, a trzeci muszę wysłać po czekoladę do jednego z moich znajomych w tej grze, których mam, no jak widać, dosyć dużo. Ym, jeszcze nie ci. Ten. U niego zawsze zamawiam czekoladę. Yy, teraz u tego zamówię sobie troszeczkę szyneczki. U mnie jest zawsze najlepsza szynka, bo przewiezie z, <laughs> bo zawsze przewożę ją z Turcji.
Teraz muszę jeszcze wysłać jeden samolot, dwa samoloty po mąkę. I mogę zacząć wysyłać samoloty pasażerskie. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i tak dalej. Ok. Tego wysyłam, tego wysyłam, tego wysyłam i tego wysyłam. I jeszcze tego wysyłam, bo więcej mi się... Mm, nie, jeszcze mam miejsca. A no tak, jeszcze przegapiłem. Dwa samoloty. Yy, teraz muszę tylko uruchomić ładowanie, co można zobaczyć w przedostatnim odcinku. I całą tą procedurę już pominiemy i zakończymy dzisiejszy odcinek. Ale jeśli ktoś jest ciekawy, trzeba zobaczyć to w odcinku Skyrama jeden. Niedługo na kanale pojawi się playlista Skyrama, w której będą właśnie pokazywane yy, te obsługi, jeśli ktoś jest tego ciekawy. Okej, na dzisiaj będziemy kończyć nasz film. Więc na zakończenie jeszcze przejedziemy się pociągiem po jednej z moich makiet, yy, którą będzie ta makieta. Bo to jest pierwsza makieta, którą budowałem do filmu. Można sobie zobaczyć ten mój film na kanale. A więc wsiadamy do pociągu i jedziemy.
W najbliższym czasie będę robił pojedyncze filmiki z przejazdami pociągiem po każdej makiecie po kolei. Resztę czasu przejedziemy się, przejedziemy nocą. A ja teraz już zakończę. Yy, dziękuję bardzo za oglądanie mojego kanału i do widzenia.